Wędkarstwo mazowieckie. Filmy dotyczące wędkarstwa.
A więc siemano, dzisiaj taki krótki vlog, coś podobnego do vlogu. A więc kilka spraw chciałbym wyjaśnić. Najpierw tu macie różne widoki, a ja chciałem kilka spraw wyjaśnić. Pierwsza to jest taka, że ostatnio czepiacie się trochę mojej gwary, można tak powiedzieć, tak ująć mojej mowy, że bardziej tak mówię pójdziem, dojdziem, wyjdziem, no i takie tam. No i co, ja na swoje wytłumaczenie mam tylko to, że po prostu tak się nauczyłem mówić. Tak mówi moje otoczenie, tak mówi moja rodzina, tak mówią moi koledzy. Co wam powiem, to większość nauczycieli tak nawet mówi. Chyba pani od Polaka tak nie mówi. I z tego co wiem, <laughs> z tego co pamiętam i wiem, to pani od historii też tak nie mówi. Mówi normalnie jak wy pewnie. No i co, gwara jest gwarą, moim zdaniem nie powinniśmy się czepiać kto jak gada, ważne aby kogoś zrozumieć. I chyba tyle, jak ktoś czasem źle coś wypowie, to już od razu tak hejtować to no jego musimy. Po prostu każdy gada jak się nauczył, no nie i tyle, no. Ja tam za bardzo ludzi ze Śląska też nie czepiam, bo widzę też dużo ludzi gada z końcówkami om. Pojadą, dojdą, pójdą. No właśnie, więc gwara to gwara, nie powinniśmy się jej czepiać. Dalsza sprawa, ostatnio piszecie do mnie, że same okonie, że nudy, same okonie, same okonie, już nie chcecie okoni. A całe lato pisaliście, że chcecie okonia, chcecie okonia, chcecie spinning, chcecie szczupaki, chcecie żywca. A teraz daję wam spinning i już nie chcecie spinningu. Nie no, to ja rozumiem, wiadomo, jest takie praktycznie 3 czy 4 grupy wędkarzy, są moimi widzami. 3 czy 4 grupy takich widzów jest. Pierwsza grupa widzów spinning, jest chyba ich najwięcej, druga grupa to jest grunt, grunciarze i trzecia grupa to spławikowcy. No czwarta grupa to jest bardziej karpiarze, których jest ich najmniej na moim kanale, z tego co wiem. No więc co, w tym roku dotąd zrobiłem z tego co patrzałem w playliście 15 filmów spinningowych, 14 gruntowych, 13 spławikowych. No i do tego dochodziły odcinki o żywca, na temat żywca, do których właśnie nie wliczam do żadnej z tych metod. Wchodziły takie specjalne odcinki o łowieniu karpi, karasi. To tych odcinków też nie wliczałem. No i co, filmy będę robił jak robię, wiadomo, teraz mamy spinning, mamy tylko okres na szczupaka i na okonia. Będę teraz te ryby bardziej łowił, może tak w grudniu, czy tam kiedy, może uda mi się na płotki wskoczyć, ten zalew Łosicki, na płotki, czy na... No chyba bardziej na płotki, bo no leszy u siebie za bardzo nie połowię nigdzie.
I dalej. Teraz właśnie jeszcze apeluję po raz kolejny, że już białej ryby praktycznie nie będzie. Mieliście całe lato białą rybę. Od czerwca do sierpnia było, prawie cały czas biała ryba była. Cały czas karpie, karasie, liny, amury były. Jeszcze oczywiście kilka filmów wrzucę z takich no, z wakacji. Z białą rybą, ale to już malutko filmów. Jeszcze o linach wrzucę, może już wrzuciłem, nie wiem kiedy tego vloga wstawię. O sumach wrzucę, o sumikach bardziej można powiedzieć, ale o tych sumach europejskich, sumikach europejskich. No i dalej. Tak jak mówiłem, teraz będzie szczupak, więc nie obwiniajcie mnie. Bo jak już mówiłem, szczupak będzie, no wiadomo, teraz u nas są przymrozki, chciałbym powiedzieć, już było -4. Co to my dzisiaj mamy? Mamy środę dzisiaj. No wy tam nie wiem, kiedy ten filmik macie wstawiony, ale tutaj w środę teraz, kiedy ja nagrywam, to były już przymrozki. -4, więc u mnie już nad stawem biała ryba nie bierze, jak rzucam chleb, tak nad staw, to czasami coś tam karasek dziubnie, amurek dziubnie, ale to już takie brania chimeryczne i takie bardzo słabe brania. Więc na nie nie liczę, nastawiam się teraz tylko na drapieżnika. Głównie na tym stawie okoniowym będą filmy. Więc właśnie mówię, jak nie chcecie, nie lubicie spinningu, to nie oglądajcie, no nie, bo ja na siłę wam nie każę oglądać po prostu. Nie każę na siłę, a wiadomo, nie rozdwoję się i wam wszystkiego też nie nagram. No i chyba tyle praktycznie, co chciałem powiedzieć, dużo rzeczy nie powiedziałem. Dużo powiedziałem, ale takie najważniejsze powiedziałem, więc tak jak mówiłem, będzie spinning. Różne metody spinningu, czyli spinning, boczny trok. No i metoda żywcowa będzie na kilka sposobów. Będę praktycznie nastawiał się na okonia, bo na szczupaka za bardzo nie mam gdzie się nastawiać. Na tym stawie, gdzie złowiłem życiówkę, tam gdzie wtedy złowiłem cztery szczupaki, tam już wszystko kłusownicy wybrali, wędkarze wybrali. Ty co te cztery szczupaki złowiłem, to jeszcze nikt nie wiedział o tym, że tam są w ogóle szczupaki. Ja złowiłem cztery szczupaki i ludzie się o tym dowiedzieli. Na drugi dzień 6 osób, na trzeci dzień 6 osób łowi, na czwarty dzień 8 osób łowi. I tak wszystko wszyściutko praktycznie wyłowili. W nocy siatki leżeli, kiedyś jeszcze rano o 6, gdy... Bo my o 6... Nie, około 7, przed 7 jeszcze do szkoły dojeżdżaliśmy i gdy szłem do szkoły, to ten staw jest koło szkoły. To podeszłem na brzeg, kurde, patrzę, siatka nastawiona, siatka drgawica taka siatka, co się nastawia. Z tego co widziałem. Jeszcze mi ludzie mówili, no i co? I tak u nas tym kłusownictwem jest, gdzie jest gdzieś jakaś większa ryba, gdzie jest szczupak, to wszyscy go wyłapują. U nas okoń nie jest cenny, więc okoniem u nas nikt nie interesuje. No i tak jak mówiłem, będę łowił okonie na razie. I szczupaki, no będę starał się na siłę łowić. Nie wiem, czy mi się uda, nie wiem, gdzie mi się uda, ale będę próbował oczywiście, nie poddam się. No i zobaczymy, jak to będzie.
A więc mam nadzieję, że gwara wyjaśniona, filmy wyjaśnione, co będzie. Jeszcze tak jak mówiłem, kilka filmów z białej ryby będzie, ale to już malutko. Kilka tych z wakacji jeszcze mi zostało. I jeszcze przedstawię od zalewem uściskim będę albo gdzieś indziej. No i to chyba będzie praktycznie koniec, że tu wam chcę pokazać swój staw. Teraz macie widok na mój staw. Tu mamy pompkę, czyli filtr napowietrzający, on tu tak schowany jest już. No ja wam pokażę. O, tutaj o jest. Tak kablem idzie, tam do pieczarkarni, pod prąd podłączone jest. I tu jest kabel. I tu mamy tak, no, pompka pompuje wodę, to później tak dalej rzuci te kable. Tak bardziej tam osie rzuci te kable. Aby pompowały. No i zaraz mogę tutaj dać z 5 ton ryb zapuścić. A ryby wraz przeżyją, przezimują. W tym miejscu, gdzie jest ta pompka, woda nie zamarza zimą. No i po prostu to jest cały czas napowierzchniona woda jest. Latem bym sobie tutaj mógł pstrągi wpuścić, sandacze bym mógł sobie wpuścić, by one nie zdechły. A więc, no więc chyba tyle, kosztuje to 200 zł. Na Allegro kupiłem, mam jeszcze jedną pompkę, mam dwie takie pompki. Ale z tym filmiku to tyle, wielkie dzięki za obejrzenie, mam nadzieję, że wszystko wyjaśniłem. Macie pytania, piszcie. Narka.